Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, Panie Prezydencie wraz z zastępcami. Jest mi niezwykle miło, że mogę dzisiaj być z Wami w sali, przecież w której spędzałam wiele, wiele czasu, a przede wszystkim chciałam złożyć Wam wszystkim, ale i nam wszystkim życzenia z okazji Dnia Samorządu. To jest jedna z największych, najbardziej udanych reform, która się w naszym wolnym już kraju udała. Mogę o tym śmiało powiedzieć, bo w zasadzie byłam przy rodzeniu się tej reformy, nawet przy tworzeniu pierwszej ustawy o samorządzie. Pamiętam, jak one wyglądały, jak żeśmy je potem wprowadzali w życie przy pierwszych wyborach. To były takie małe książeczki, niebieska, takie troszkę mniej więcej jak do nabożeństwa tej wielkości, tylko z dużą czcionką, niebieska z 8 marca ustawa o samorządzie terytorialnym, druga żółta z przepisami wprowadzającymi. I na podstawie tych przepisów rodził się samorząd w sposób niezwykle wolny i podmiotowy. Możemy śmiało, mogę z tych wspomnień powiedzieć, że de facto każdy mieszkaniec, każdy obywatel czuł się w obowiązku tworzyć i kształtować to swoje najbliższe otoczenie. A potem na bazie tej małej jakby konstytucji samorządowej tworzone były regulacje wewnątrz miast i gmin. Ja kibicowałam wtedy i bezpośrednio współorganizowałam te pierwsze wybory w moim, później sprawami miejskimi w moich Krzanowicach, ale pamiętam także ten pierwszy samorząd, gdzie najmłodszym wiceprezydentem w skali kraju był obecny tu prezydent Jacek Wojciechowicz, gdzie wspólnie wszyscy, ja już wtedy w Nowinach Raciborskich przecieraliśmy szlaki kształtowania samorządu, kiedy trzeba było w ogóle wszystko budować od początku. I to były moim zdaniem takie pionierskie, wspaniałe czasy, choćby dlatego, że rzeczywiście to można powiedzieć, że to była samorządność i budowanie od dołu. Od tamtego czasu, a teraz zajmuję się legislacją, to widzę, jak potrzebna nam jest deregulacja, także w tym zakresie zmierzająca do właśnie z powrotem upodmiotowienia samorządu, bo z tych dwóch małych książeczek urodziły się tomy przeregulowanych Rozwiązań, ustaw, rozporządzeń i instytucji, często sprzecznych z sobą i często generujących dodatkowe koszty, ubezwłasnowalniających tak naprawdę obywateli jako tą istotę samorządu, bo samorząd to są obywatele plus terytorium, na którym żyją. I dzisiaj wasza gorąca pewnie debata, która się będzie toczyła wokół gospodarki komunalnej, jak słyszę, ale przede wszystkim gospodarki odpadami, jest właśnie pokłosiem tego, co się złego stało z tymi regulacjami samorządowymi. Akurat jeśli chodzi o gospodarkę odpadami, ja tu mogę śmiało to powiedzieć, jestem przewodniczącą Sejmowej Komisji do Spraw Monitorowania Gospodarki Odpadami. To, co mamy dziś, czyli nieczytelne przepisy, które generują bardzo wysokie koszty. Te koszty, z których nikt nie jest zadowolony, bo opłata tak naprawdę, którą musicie uchwalać, ona powinna pokrywać najbardziej racjonalne i efektywne koszty zgodnego z zasadami i także ze środowiskiem, naszym dobrostanem jako części środowiska, regulacjami. Tymczasem tak się nie dzieje. Ostatnie kilka lat też przecież pracowałam w Komisji Środowiska, obserwowaliśmy daleko idące psucie systemu. Zamiast go upraszczać, bo on na początku też był skażony pewnym błędem, bo jak wprowadzaliśmy tak zwaną rewolucję śmieciową, ideą było to, żeby nie opłacało się wyrzucać śmieci poza system. Więc każdy będzie płacił tyle samo niezależnie od tego, ile odstawi śmieci, tylko po to, żeby ich nie wyrzucać do lasu czy gdziekolwiek. Z myślą o tym, że następnym krokiem będzie upodmiotowienie też produkujących te odpady, czyli nas mieszkańców, że będziemy dążyli do tego, żeby płacić tylko za tyle, ile za sprzątanie po sobie i będziemy chcieli jak najwięcej posprzątać sami, a cały system będzie dążył do tego, żeby tych odpadów było najmniej i żebyśmy nam najwięcej w portfelu pozostawało. Efekt obecnie po tych wszystkich złych zmianach mamy niestety taki, że to trzeba bardzo porządnie odkręcić to przeregulowanie. Także to, nad czym teraz pracujemy, obciążyć producentów odpadów, szczególnie opakowań, za ich dalsze życie, tak żeby chcieli tych śmieci produkować jak najmniej, a żeby one były recyklowalne. Ale przez to musimy jakby wszyscy w pełnej odpowiedzialności przejść, bo za każdym razem, jeśli powstaje bałagan, zwłaszcza legislacyjny, to płaci obywatel. Wszystko jedno, czy W postaci opłaty śmieciowej, teraz jako przykład dajemy, czy będziemy tak manipulować, że tak naprawdę dopłacając po cichu, zresztą była taka ustawa o gospodarce komunalnej, która na to nie pozwalała, to wtedy, jeśli będzie gmina dopłacać w jakikolwiek sposób zawoalowany bądź wprost do systemu, to i tak zapłacimy to my, mieszkańcy, w postaci podatków, czyli mniejszego finansowania tych usług publicznych, które byśmy uznali za priorytetowe, a dopłacania na przykład do odpadów. Tak czy inaczej koszty ponoszą obywatele. Należy takie tworzyć systemy, żeby one optymalizowały właśnie tych odpadów było przede wszystkim jak najmniej, żeby jak najwięcej można było odzyskać surowców i tak naprawdę, żeby w środowisku w efekcie nie pozostało wiele, bo Polacy chcą sprzątać po sobie i za to płacić. Tylko muszą mieć możliwość wpływu na to. I za to jesteśmy odpowiedzialni my, parlamentarzyści, i to w całym procesie legislacyjnym, począwszy od Sejmu, po Senat, po prezydenta. Jeśli nie będzie tej współpracy i zrozumienia dla takich uregulowań, które będą przyjazne dla budżetów domowych, ale dla naszego dobrostanu, dobrobytu w środowisku, to będziemy mieli właśnie takie efekty, które prowadzą w ostateczności do konfliktu. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli naprawiać ten system. Tak jak mówię, jesteśmy w trakcie takich prac i który będzie odciążał środowisko i budżety domowe z opłaty za utylizację odpadów, czyli ich przekształcanie. A z drugiej strony cieszę się, że będziemy wspólnie pracować nad przywracaniem samorządom samorządności, a obywatelom ich podmiotowych praw w swoim najbliższym otoczeniu. Mogę powiedzieć, że ręczę za to swoim doświadczeniem, bo to nie tylko praca przy pierwszej ustawie, ale potem miałam zaszczyt być 3 kadencje radną Sejmiku Województwa Śląskiego, być wicemarszałkiem województwa, no wojewoda to nie samorząd, ale sekretarzem miasta i naczelnikiem wydziałów organizacyjnych, a potem pozyskujących fundusze unijne tu w Raciborzu i w Rybniku. Czyli mogę Przytaczam to dlatego, że przemawia za tymi moimi słowami, przekonaniami doświadczenie i kompetencje. I życzmy sobie takiej samorządnej, samodzielnej współpracy na rzecz naszego najbliższego otoczenia, bo tutaj z tych zespołu najbliższych nam miejsc składa się nasza ojczyzna i dobro państwa. Jeszcze raz życzmy sobie wszyscy wszystkiego najlepszego w tym dniu. Dziękuję bardzo.